Dzień dobry, Jan Piński i Tomek Szwejgiert, były wieloletni współpracownik wywiadu, później Centralnego Biura Antykorupcyjnego. Dziś, szanowni państwo, porozmawiamy o tym, że Alfons i oszust Karol Nawrocki będzie obiecywał Mentzenowi wszystko i jego elektoratowi. To jest naprawdę jedna z najbardziej zabawnych historii, kiedy facet, który obiecał panu Jerzemu dożywotnią opiekę w zamian za mieszkanie,
W zamian za dopuszczenie do informacji niejawnych i skończenie tej procedury w ABW. No.
ale to już zaraz, ale facet, który obiecał wszystko, skończyło się tak, że pan Jerzy skończył w DPS-ie, gdzie skończy Polska. Po prostu Alfons, Alfons, dlaczego Alfons? To nie jest epitet, to jest po prostu opisanie roli, którą on pełnił, pracy, którą wykonywał po prostu 20 parę lat temu, a może nawet trochę mniej, bo pan twierdził, że on tą pracę robił 2006-2007. To jest, szanowni państwo, wcale nie tak mało. Ja państwu przypomnę, nasza książka Więzień CBA, ostatnie kilkadziesiąt egzemplarzy jeszcze z naszymi podpisami sprzedaliśmy praktycznie w tej chwili z 1946 sztuk na moment nagrania. Jak państwo będziecie to oglądali, pewnie kilkanaście sztuk mniej, więc, znaczy więcej, czyli mniej do tego, bo tylko podpiszemy tylko 2000, szanowni państwo, i się nie ugniemy. To znaczy, może tam będziemy podpisywać na spotkaniach, ale te 2000 sztuk to i tak będzie, mam nadzieję, że kilka godzin, a nie kilkanaście godzin pracy. Nigdy nie podpisywałem takiej ilości książek. To jest po prostu...
Robimy.
To Tomek wymyślił, żeby dać ten drugi 1000. Ja, szanowni państwo, <laughs> wydaję książki, piszę książki od ponad 20 lat. Nigdy nie podpisywałem takiej ilości. Maksymalna kwota, którą podpisywałem za jednym zamachem, to była setka. Więc i ta setka zwykle trwała godzinę, półtorej.
Bardzo dziękujemy InPostowi za to, że bardzo nam pomoże w tym.
I
Dziękuję.
tak, bo to pan tutaj naprawdę to jest bardzo dobra polska firma, przede wszystkim firma, która płaci podatki w Polsce, szanowni państwo, InPost.
Nie bała się, przyznała, że ukradli paczkę. <laughs>
To jest firma, która, Tomek nawiązuje do sprawy, gdzie CBA rąbnęło po prostu paczkę z InPostu i potem ją podrzuciło i się zrobił problem. Natomiast ja mówię o tym, że to jest ważna rzecz, jeżeli chcemy, żeby Polska była bogata, żeby Polakom się dobrze żyło, żeby jest naprawdę trudno zrozumieć, dlaczego jest to tolerowana sytuacja, w której InPost nie jest monopolistą na rynku, a zapłacił więcej podatków niż wszystkie inne firmy razem wzięte, więc ktoś tu oszukuje na podatkach. Więc w każdym razie nasze książki na hognot.pl są tylko i wyłącznie Dostępne można tylko i wyłącznie zamawiać przez InPost. Jeżeli chcecie Państwo, potrzebujecie innego formy transportu, to zapraszamy na capitalbook.com.pl. Ja jeszcze przypominam o książce Rozmiar nie ma znaczenia, czyli 100 kłamstw o seksie. No i koniecznie, szanowni Państwo, Mit Dobrej Ameryki dziś wchodzi do sprzedaży. To jest naprawdę bardzo ważny tekst. Tekst, który za czasów, kiedy ludzi coś obchodziło, a polityka i się interesowali merytoryką, no to ten tekst by zrobił dużą dyskusję. Aleksander Piński, redaktor naczelny, napisał o tym. Ja Państwu przeczytam zresztą fragment początku. Stany Zjednoczone mają ponad 800 baz wojskowych w 85 krajach świata. Nie ma i nie było nigdy kraju, który miałby ich więcej. Za pośrednictwem baz uzyskują korzyści militarne i strategiczne, jakie w poprzednich wiekach miały imperia posiadające kolonie. Korzyści ekonomiczne podobne do tych wynikających z kolonializmu realizują, wpływając na wynik wyborów w innych krajach, tak by rządzili w nich ludzie sprzyjający zarabianiu pieniędzy przez amerykańskie firmy. Tylko w drugiej połowie XX wieku w Stanach Zjednoczonych 81 razy wpłynęły na wynik demokratycznych wyborów, gdy narody wybierały partie, które się Amerykanom nie podobały, takie rządy obalali. Szanowni Państwo, jak to powiedzieć, to jest nasze przesłanie do przyjaciół z Ameryki, bo uważamy Amerykę naprawdę za przyjaciół, etc. Po prostu ręce precz od polskich wyborów. Naprawdę. <laughs> Wiecie, znacie mnie i Tomka, wiecie, że mamy ciepłe uczucia do Amerykanów, natomiast jeżeli część amerykańskiego establishmentu jest...
Rodzinę w Ameryce od tylu lat. No.
No, ale jak chcecie po prostu naprawdę, żeby ta przyjaźń się rozwijała i tego, trzymajcie łapy z dala od polskich wyborów. Koncepcje różne wspierania przez Trumpa, wysyłania oświadczeń, etc., to wszystko jest próba wpływania na wybory i jakby to powiedzieć, będzie zapamiętane.
Na wybory w Rosji nie wpływać. Nie.
No właśnie, naprawdę, pozwólcie Polakom samodzielnie wybrać swoją drogę.
A warto było. Nie chcemy Alfonsa, naprawdę, nie instalujcie nam Alfonsa tutaj.
Nie instalujcie nam Alfonsa, no bo <laughs> jakby to powiedzieć, my sobie z Alfonsem i tak po tego.
Bo my Alfonsa nie chcemy, tak. Alfons nie porządzi tutaj, bądźcie pewni.
Szanowni Państwo, po latach Prokuratura Krajowa przyznała, że podobnie jak Tomek byłem inwigilowany Pegasusem i bezprawnie.
Od 2017 roku, słuchajcie, do 2022 do końca roku.
Tak,
Wyobraźcie sobie Państwo, oni to napisali u mnie i u Janka, że tyle czasu i te Ci ludzie z CBA, ci sami dalej jeszcze wokół nas łażą. Ci sami zbierali dowody na mnie i na Janka i zbierają i na podstawie ich dowodów mam mieć, ich materiałów, mam mieć rozszerzone zarzuty.
Dowody, no.
Rozumiecie? Przestępców, którzy zostali określeni w tym śledztwie jako przestępcy. <laughs> To jest niebywałe, no. To jest niebywałe. A dlaczego żeście kłamali Jankowi, żeście... Wiecie, to jest wielka przykrość, no. Taka bezsilność w państwie. Państwo krzywdzi. Ja doświadczyłem tego, siedziałem w więzieniu. Wiem, jak to jest. To jest strasznie przykro. Wiecie, jak jest, a po prostu śmieją się wam w twarz. Przyjeżdża pani z CBA i mówi, nie, ja nie mam dla pana dużo czasu. Ja mówię, to ja w ogóle pani nie zeznam, to ja sobie pójdę stąd. To mówię, dobrze, nie ma problemu, pani sobie pójdzie stąd, tylko ja na końcu tutaj w tym zeznaniu pani napiszę w uwagach to, co mam napisać. Szału dostała. Mówię, a później po prostu wyślę list do mojego adwokata, a listy do adwokata idą bez kontroli. O pani zachowaniu. Siedziała i musiała zapisać. I co? Spodziewałem się, że to wszystko poszło do kosza. <laughs> I to jest ta bezsilność.
Tak, szanowni.
Mówi, ale ja stąd wyjdę, a pan tu będzie siedział. Ale mówię, mnie się to bardzo podoba. Rzeczywiście tutaj tak, to się zadomówiłem. Pani też tutaj kiedyś trafi. Pan jest bezczelny.
Karol Nawrocki obieca wszystko. Szanowni Państwo, to jest facet. Wyobraźcie sobie, czy ja myślę, że Polska jest mądrzejsza niż kobieta, która przyjmuje, przepraszam, pijanego faceta, który, albo tam lekko przytrzeźwionego, który mówi, przychodzi, ja już cię więcej nie będę bił, już teraz będę grzeczny, już.
To był ostatni raz. Ten 70. raz to już był ostatni, tak.
Tak. Szanowni Państwo, koleś, który obiecał starszemu schorowanemu mężczyźnie, który był przestępcą i jakby to powiedzieć, ten epizod moim zdaniem spowodował, że pan Karol Nawrocki doszedł do wniosku, że za tym człowiekiem nikt się nie upomni.
Tak.
Wiecie Państwo, na dzisiaj najbardziej zabawne jest to, że o głosy elektoratu Konfederacji zabiega partia, która inwigilowała. Znaczy ja jestem przekonany, że Braun miał Pegasusa. I ta, ja powiem tak, ta historia, gdyby ujrzała światło dzienne, no to oczywiście położyłaby kres po prostu.
Dlatego nie rusza śledztwo Pegasusa.
Tak, ale to są, ale dlaczego tak uważam?
Przez PiS nie rusza.
Szanowni Państwo, ja kiedy byłem, właśnie wczoraj rozmawiałem z człowiekiem, który był w tamtym czasie jednym z moich redaktorów naczelnych, bo ja przecież pracowałem w tygodniku N-Czas, publikowałem tam teksty. To jest tygodnik, którego główną linią jest wspieranie Konfederacji. I muszę Państwu powiedzieć, że przez te lata Tomasz Sommer mi naprawdę nie puścił mi na przykład, bo to jest ważne, puścił mi w roku 2020 tekst Wzywający elektorat konfederatów do zagłosowania na Rafała Trzaskowskiego. I to naprawdę było, wiecie Państwo, dużo. I potem, kiedy się wszyscy zdziwili, że połowa wyborców Konfederacji zagłosowała za Trzaskowskim i że Duda nie dostał tam żadnej przewagi, to był duży szok, oskarżenia o zdradę, o to. I wiecie Państwo, można nie lubić Tomasza Sommera, jego poglądów, on jest za tym, żeby Polska opuściła Unię Europejską, etc. Nazywanie go prorosyjskim jest bardzo infantylne, dlatego że nikt tyle nie zrobił, co Sommer na upamiętnieniu mordu Rosjan, który popełnili na Polakach w latach 30., to tak zwana Operacja Polska, Holokaust Polaków, zapomniany Holokaust Polaków, wyparty Holokaust Polaków. Wiecie Państwo, co świadczy o prorosyjskości PiSu? O tym, że film nakręcony przez Sommera nigdy nie został wyemitowany w telewizji publicznej. Film opowiadający o tym, jak Rosjanie zamordowali ponad 100 tysięcy Polaków z rejonów przygranicznych, czyli z ówczesnego terenów zachodniej Białorusi i zachodniej Ukrainy, jak dla nich ten. I nie zrobili tego tak samo z tego samego powodu, dla którego nie powstał pomnik ofiar, znaczy ofiar, przepraszam, pomnik zwycięstwa roku 1920. Ja Państwu przypomnę, bo to jest ważne, naprawdę ważne. To jest książka pana majora Roberta Chedy, Polska kolumna Putina. Ta książka, szanowni Państwo, jest naprawdę mocna, jeżeli ona pokazuje, jakby to ująć, w jaki sposób PiS realizował rosyjską agendę w Polsce. Karol Nawrocki to jest facet, który przyjdzie i po prostu obieca wszystko. Szanowni Państwo, on wszystko zrobi Mentzenowi, natomiast dzień, w którym on stanie się w pałacu, będzie dniem pod hasłem wypier.
Co ja nie, to daj spokój to.
To jest moment...
W tych butach nie wejdziesz, tak, gdzie tutaj chcesz wejść?
To jest najgorsze, że niezrozumienie tego mechanizmu, żeby...
Żartuję.
Dlaczego, wiecie Państwo, były, oczywiście ktoś powie, że były moralne powody, dla których się nie zgodziliśmy wziąć pieniędzy od PiSu i nie zgodziliśmy się z nimi zawrzeć jakiegokolwiek porozumienia, mimo że byliśmy tam kasowani. Ale najważniejszym powodem, dla których nawet nie usiedliśmy do negocjacji z PiS-em, było to, że nie możesz usiąść do negocjacji z człowiekiem, który działa w złej wierze i który przy pierwszej możliwej okazji zerwie to porozumienie i cię skasuje. Bo po prostu PiS nie ma zdolności. Ludzie PiSu nie mają zdolności. To są po prostu skurwy.
I tego to są ludzie, którzy...
Tylko to, co Donald Tusk wyszedł i rzeczywiście mówi na mównicy, oni tylko kasa. Ich interesuje tylko kasa. Dorwanie się do państwowej kasy.
To jest kasa i zniszczenie ludzi. Wiecie Państwo, to jest to, że oni nam zainstalowali Pegasusy, ale to, że ja mam maile, bo mnie
Co powiem ci tak, ja otrzymałem tą satysfakcję, przepraszam, tą satysfakcję, będąc w gronie tych 31 osób już długo, prawda? Już niedługo po wygranych wyborach. Tobie odmawiali tego przez półtora roku. To jest kurwysyństwo. Tobie, twoim dzieciom, twojej rodzinie, no to jest coś ohydnego. Okazuje się, że miałeś tyle samo tego Pegasusa, co ja. Ja o tym mówiłem, ja o tym trąbiłem, mnie ludzie o tym mówili. Janek miał Pegasusa. Dopiero jak dostaliście w pysk, mówię do niektórych rządzących, dokumentem, to żeście zrobili to. Jak wam nie wstyd, że robicie takie rzeczy? Jak wam, dlaczego tak robicie? Ilu ludziom jeszcze takim jak my zapieracie tego, że byli krzywdzeni? Przecież nie byłoby żadnej zasranej koalicji PiSu z kimkolwiek, gdybyście nie przeszkadzali tej komisji do spraw Pegasusa, żebyście pokazali, ile było Pegasusów, jak Kaczyński śledził swoich ludzi, by nikt nawet nie spojrzał w jego kierunku, bo to, co mówimy latami. Dlaczego pan, panie premierze, tego nie spowodował? Przecież dlaczego pan pozwolił oszukiwać Bodnara? Mówiliśmy panu, przecież panie premierze, CBA i prokuratura, ludzie z prokuraturze ukrywają faktyczną ilość Pegasusów. Przecież Pegasusem byli szpiegowani ludzie Kaczyńskiego. Już nie chodzi o nas. Koniec zdolności koalicyjnej, koniec Kaczyńskiego. Po prostu dręczył swoich ludzi. A wy żeście na to poszli. Dlaczego pan, panie Siemoniak, na to poszedł? Dlaczego pan, panie Kujawa, się z tym zgodził? W imię czego? W imię dobra służby? Przecież to chodzi o dobro Polski, nie dobro służby. Żeście naprawdę inwigilowali mnóstwo ludzi, a inwigilował Kaczyński swoich. Gdyby wyszło czarno na białym, że inwigilował Wiplera, inwigilował Suskiego, inwigilował ludzi ze swojego otoczenia Pegasusem, nie byłoby żadnej koalicji. I nie byłoby już teraz dyskusji żadnej, na pewno Brauna, nie byłoby żadnej dyskusji nawet o tym, że Kaczyński chce z nimi rozmawiać. To samo zrobił z Lepperem, to samo chciał zrobić z Giertychem, tak samo zrobił z Gowinem i próbował tak samo zrobić z Ziobrą, ale Ziobro miał na niego haki. No szanowni państwo, no przecież to jest jasne. Kukiza, że tak powiem, zmarginalizował. Kukiz z 20% poparcia doszedł do 2 posłów.
I do tego, że powiedział, to nazywajcie mnie szmatą i możecie mnie napluć w twarz. No, nikt nie będzie pluł na pana Kukiza. No, rozumiecie? To tym się kończy mariaż z Kaczyńskim. I teraz dalej to leży. W imię jakiego dobra? Dobra pana Siemoniaka? Czy dobra pana Kujawy? Czy dobra pani przedszkolanki Macierewicza, czyli pani Żochowskiej? O czym wy mówicie? Przecież trzeba pokazać. Kaczyński, ty jesteś zły człowiek, inwigilowałeś, jesteś złym człowiekiem, inwigilowałeś swoich najbliższych ludzi. Przecież słyszeliście, co mówił Tomasz Kaczmarek, to żeście go zaczęli gnoić. Opowiadał wam o burdelach, za które już dawno powinien odpowiadać Kaczyński z Wąsikiem i inni ludzie. Wydawanie państwowych pieniędzy na burdele, no przecież to jest coś niebywałego. Dlaczego śledztwa nie ma w tej sprawie? Dlaczego nie odpowiadają za to, że wydawali państwowe pieniądze na burdele? Szanowni Państwo, i to, co opowiadał, że on był do tego, żeby śledzić Suskiego, między innymi. Że później dalej to robiono. Przecież są te dokumenty. To wy żeście na początku nie dawali certyfikatów bezpieczeństwa Komisji do spraw Pegasusa, a daliście certyfikat Alfonsowi. No ludzie, no to jak to jest? Nie dawaliście posłom z Komisji do spraw Pegasusa, żeście im wstrzymywali, ta nasza władza, a Alfons przyniósł wymuszone zaświadczenie od byłego kryminalisty, emeryta w bardzo ciężkim stanie zdrowia i praktycznie zależnego od niego. I dostał najwyższe dopuszczenie do tajemnic państwowych, mimo tego, że w jego otoczeniu są neofaszyści, ludzie powiązani z grupami przestępczymi, z rosyjskimi grupami przestępczymi, z jakimiś gangami narkotykowymi. To wszystko tam jest. I wolno. Przecież to jest niebywałe, wiecie co? A wy trzymacie tych samych ludzi. W imię czego wy to robicie? Wiecie w imię czego? Bo weszliście w te same buty, w te same biznesy. Bo PiS zostawił jedno, co jest takie rzeczywiście, co pokazywaliśmy. Zostawił ten mechanizm, jak kraść państwowe pieniądze. I między innymi przy pomocy CBA. To zrobił PiS. Tak. Janek pokazał wam, jak CBA chciało wypłacić 112 milionów złotych przestępcy, ludziom, którzy byli zawieszani w aferę przeciwko sędziom Sądu Najwyższego. Jest to wszystko, nikt nie podjął nawet tego śledztwa. Pani Siłała nie ruszyła nawet tych rzeczy. 112 milionów złotych, pomyślcie sobie.
Mało tego, do tej pory nie ruszają.
Co? Nikt nie ruszył tego. Żeście tylko mówili, poczekajcie, poczekajcie, później to się ruszy. Kiedy to się ruszy? A jak Nawrocki wygra?
Ja już nie mówię o tym pół miliardzie euro, bo to już będziecie mieli problem. Już się dalej dzieje. Jest udokumentowana sprawa Janka, rozumiecie? CBA chciało zapitkać 112 milionów złotych. No dlatego, Janku, tak to wygląda. Pamiętajcie, jeszcze raz mówimy. Nawrocki to Kurski. To Kurski.
Tak. To jest bardzo ważne, szanowni państwo. Jacek Kurski, człowiek, który chronił syna oskarżonego o pedofilię w sposób niezgodny z prawem. To znaczy, szanowni państwo, ta sprawa nie trafiła nigdy, to znaczy on go po prostu, to były ewidentne naciski na prokuraturę, to były ewidentne wykorzystywanie wpływów, aby jego syn, który skrzywdził 11-letnie dziecko, pozostał bezkarny. To dziecko zwróciło się do wymiaru sprawiedliwości już jako dorosła kobieta, natomiast to jest zbrodnia, która nie podlega przedawnieniu tego tak prosto i tak szybko. Każdy inny człowiek, gdyby nie chodziło o Zdzisława Kurskiego, syna Jacka Kurskiego, każdy inny miałby proces. Szanowni Państwo, każdy inny człowiek musiałby się zmierzyć z dowodami. Te dowody są po prostu porażające, bo wiecie Państwo, to jest łatwo, przepraszam, sprawdzić, czy dana osoba konfabuluje, czy dana osoba... Wiecie Państwo, to psycholodzy są w stanie to ocenić. Czy w jakikolwiek sposób jest jakakolwiek przerysowanie. I Nawrocki dziś, szanowni Państwo, ja muszę to przypomnieć. Pamiętajcie, że w roku 2020 wyszła sprawa, która gdyby media nie były skorumpowane, zakończyłaby karierę polityczną Andrzeja Dudy.
Tak.
Andrzej Duda ułaskawił pedofila, ale nie byle jakiego pedofila. Pedofila, który skrzywdził własną córkę. Ale w jaki sposób ułaskawił? W taki, że on mógł z powrotem zamieszkać z partnerką, czyli matką dziecka i z tą córką, którą skrzywdził. I uzasadnieniem było, że one potrzebują tego człowieka, ponieważ same nie są w stanie się utrzymać. Litości. Ludzie typu Ziobro, typu jego zastępcy, którzy wnioskowali o to. Ludzie, którzy wiedzą, że istnieje coś takiego jak Fundusz Sprawiedliwości, który właśnie został stworzony po to, aby tacy ludzie, jak ta kobieta i jej dziecko, mogli przeprowadzić się na drugi koniec Polski, dostać pracę, dostać mieszkanie i spróbować zapomnieć o całym koszmarze, który był ich udziałem. Zamiast tego Andrzej Duda podpisał. Ja powiem Państwu tego, co ten człowiek To jest pytanie też do służb. To jest pytanie, na które pan Siemoniak i pan Kujawa powinni odpowiedzieć. Ja jestem celowo złośliwy, szanowni państwo, bo ja przypomnę, że to, co żeśmy wspominali, jak zanim dostałem ten papier, to dzień wcześniej rozmawiałem z panem rzecznikiem Jackiem Dobrzyńskim, moim kolegą, który Jacek jest zawsze pomocny i zawsze był jednym z najlepszych rzeczników ludzi ze służb specjalnych, który rozumie pracę. I on do mnie dzwonił, używając swojego autorytetu, tego mówiąc, że ja dysponuję fałszywką, że to jest po prostu nieprawda, etc. Tylko ja już mu powiedziałem, bo ja już w tym momencie miałem informację o tym, że prokuratura jednak uznaje to za status, za przestępstwo i ten. I on wtedy powiedział, że ja się wypowiadam w swoim tym. Więc pytanie takie. Jacku, panie ministrze Tomaszu Siemoniaku, znamy się. Wydawało mi się kiedyś, że się nawet lubiliśmy. Ktoś was wprowadził w błąd. Jakie konsekwencje planujecie wyciągnąć wobec ludzi, którzy wprowadzili was w błąd? Ludzi, którzy użyli Centralnego Biura Antykorupcyjnego do de facto niszczenia mnie, śledzenia, etc. Wiecie Państwo, potem były takie sytuacje, że kiedy ja na przykład leżałem w szpitalu na rekonwalescencji krótkiej po operacji ratującej życie, czyli usuwaniu nowotworów złośliwych, dwóch, w trybie, to czytałem sobie, że jestem w szpitalu u człowieka, który był związany z ludźmi pracującymi dla CBA, który pisał, że tak, że jestem na wszywce, która ma tego, bo dostałem ultimatum od...
Masz wszywkę. Obserwacje na oddział za nami wysłali rano, no wstyd. No.
Tak, bo wiecie Państwo, to była 5:30, Tomek mnie zawiózł na operację.
Tak jak teraz staracie się mu pokazywać, że twierdzić, że ja jestem zdrowy, a ja jestem ciężko chorym człowiekiem.
Niestety.
Wstyd.
To jest, szanowni Państwo, naprawdę warte zapamiętania. Karol Nawrocki to jest Jacek Kurski. Dwa. Wszystko, co Karol Nawrocki, wszystko to jest oszust, to jest człowiek, który okradł człowieka, który tak naprawdę niczego nie miał poza tym mieszkaniem. Wiecie Państwo, to jest taka zabranie facetowi, który ma problemy ze sobą, który nie wzbudza żadnej sympatii. Wiecie Państwo, to jest taki cynizm maksymalny, że pójdę i mu zabiorę, no bo się za tym człowiekiem nikt nie ujmie.
To za nim się ujmie.
Szanowni Państwo, przypominam Wam też o historii Ekspert Haki Hitlera. To jest nowy numer. W tym numerze jest mój świetny tekst, przepraszam za brak skromności, o końcu mitu Piłsudskiego, ale też bardzo dobry o wojennej prowokacji bankierów, o tym, że to Europa stała za wojną secesyjną. To Anglicy chcieli podzielić Amerykę na dwa kraje, dzięki czemu by zachowali na świecie prymat. Nie udało im się, uwaga, nie udało im się dzięki pomocy rosyjskiej. Bardzo ciekawa historia. Car rosyjski wkurzony, upokorzony klęską w wojnie krymskiej lat 50. XIX wieku wysłał pomoc Stanom Zjednoczonym. Pomoc, która sprawiła flotę, która sprawiła, że nie doszło do włączenia się sił francuskich i angielskich po stronie konfederatów. W zamian właśnie za tą pomoc Ameryka zapłaciła Rosjanom, uwaga, pod pretekstem odkupienia Alaski, którą wszyscy uważali za kompletne badziewie, gdzie nic nie ma, ale jakoś trzeba było zapłacić za tą pomoc. Amerykańska konstytucja nie przewidywała płacenia za sojusze, więc trzeba było coś kupić. I to jest naprawdę świetna historia, szanowni państwo. Dziwię się, że jeszcze Amerykanie
Kamienie, które miało być przedmiotem śledztwa, okazało się genialnym, genialnym interesem.
były.
Tak.
Szanowni Państwo, historia na weekend też polecamy, naprawdę dobra, w dobrych kioskach.
100 tysięcy dolarów ówczesnych chyba, tak? 100 tysięcy dolarów.
Nie, tam ponad 7 milionów. Ponad 7 milionów, ale to były zupełnie inne pieniądze. Szanowni Państwo, morderstwo kontrolowane, polecamy. I Polska Sycylia. Szanowni Państwo, Jarosław Pieczonka, były agent wojskowych służb, który pracował w policji i jako agent wojskówki i policjant infiltrował grupy przestępcze. Naprawdę wpadł, szanowni, czy ten wpadł.
Przed Batyrem jeszcze.
W każdym razie to jest naprawdę bardzo ciekawa książka. Zresztą pan Jarosław pisze już następną, ta będzie o jego zagranicznych wojażach, o tym, jak pracował, jak ochraniał statki za kasę przed piratami. Tak.
Bo on tam naprawdę był, a nie ci, którzy idą w różne miejsca i mówią, że łapią szpiegów, nie wiem, wejdą do KRS-u, mówią i tutaj właśnie <laughs> wykryli szpiegów. Zrobili, no czasami znajdą coś i nie wiedzą, co znaleźli, <laughs> nawet jakie perełki, ale nie, no ogólnie jest okej, także i pozdrawiam tych wszystkich fachowców, specjalistów od służb specjalnych, wywiadu, którzy wypowiadają się na temat Rosji, nie będąc w Rosji. <laughs>
Nie znając języka.
Nie znając języka, czy będąc w innych miejscach, tak. I ciebie, Pietia, który żeś się zwrócił do Amanu w 2009 roku, a później, wiesz, bo
Aman to wywiad wojskowy, szanowni izraelski.
wywiad wojskowy, a później dlatego, że się obraziłeś, Nisztor, bo zwróciłeś się do służb izraelskich o ochronę, ale później za to, żeś w 2018 roku powiedział, że wszystkim, którzy są za Izraelem, to wydać paszporty. Chodziło o mnie po moim aresztowaniu. Bo chciał w 1968 roku wydawać paszporty w jedną stronę, czyli wyrzucać Polaków pochodzenia żydowskiego z Polski. Tak właśnie, tutaj właśnie. Jeżeli ktoś dzisiaj występuje w roli rzecznika Izraela, to może warto byłoby, żeby po prostu trzy razy się zastanowił, czy nie oddać polskiego obywatelstwa i zmienić na obywatelstwo izraelskie. Ty nie możesz, <laughs> bo cię nikt nie przyjął. Rozumiesz? I ty żeś, nie chcę już ci ubliżać, zwróciłeś się do chłopaków z Amanu w 2009 roku. No. Więcej potrzebujesz? Pozdrów żonę i zapytaj się, dlaczego te rosyjskie nazwiska z Facebooka kasowała i że się dalej instalował. No. No. Też tego Siemoniak robi, jakby chciał, a nie chciał. No. No. Do więzienia. Panie Jarosławie, też przepraszam, bo to do pana jeszcze. Panie Jarosławie, no słyszałem, że pan się wypowiada pozytywnie o Braunie. O tym Braunie, którego pan tam po prostu odżegnywał od czci i wiary. My wiemy już, co to jest Braun. Dla Janka wielkie rozczarowanie. Ja patrzę na to wszystko i trzeba po prostu tych wszystkich, że tak powiem, antysemitów bardzo mocno odsunąć od możliwości rządzenia w Polsce. Natomiast panie Kaczyński, dla pana Braun już jest okej, prawda? Dla pana nie ma problemu, bo pan jeden poseł z Ostrołęki, który był ścigany przez CBA, kiedy okazało się, że na nim wisi większość, to pan go nawet potrafi przeprosić. Pan przeprosi Brauna teraz. Pan, co panu zależy? Pan przeprosi Brauna 6%. <laughs> Ale nie, wie pan, jaka jest różnica? Ja mimo tego, że naprawdę mam pretensje do Brauna, ja nie wiem, czy Braun się zgodzi z panem rozmawiać. I to są największe jaja do więzienia, panie Kaczyński, do więzienia.
Nie.